Gwiazdy. Bez nich nie byłoby planet, nie byłoby światła i nie byłoby nas. To gwiazdy produkują fotony, rozpędzone, nie mające masy cząstki, dzięki którym możemy obserwować wszystko, co jest wokół. Gwiazdy rodzą się i umierają, by jak feniks z popiołów powstać na nowo. Sprawdźmy, jak wygląda ich życie.
Nie z tej ziemi.
Naszą podróż zaczynamy od przeszłości. Starożytni zastanawiali się, czym są błyszczące kropki na nocnym niebie. Czy to znak bogów, czy może przodkowie, którzy łączą się z naszym światem?
Gdybyśmy popatrzyli na to tak jak nasi przodkowie sprzed kilkuset lat jeszcze nawet, no to byłoby to po prostu światło, które przychodzi przez otworki w kopule niebieskiej, światło wiekuiste i w zależności od tego, czy otworek większy, czy mniejszy, świecące gwiazdki byłyby jaśniejsze lub ciemniejsze.
O gwiazdach, ich życiu i śmierci jak mało kto wie Jan Desselberger, popularyzator astronomii, znany doskonale radiosłuchaczom z gwiaździarni pana Jana.
Mogłyby to być znaczki świadczące o jakichś osobach żyjących na Ziemi, bo gdy gwiazda spadała w postaci meteoru, to wtedy znaczyło, że ktoś umierał. Ale od, no nie tak dawna, bo co najwyżej 150 lat, to coś o gwiazdach wiemy więcej. Natomiast gdyby to było za czasów nawet jeszcze Kopernika, to wtedy też nie było wiadomo, co to są te gwiazdki.
Powstawaniem układów planetarnych, a także i gwiazd zajmuje się dr Joanna Drążkowska, astrofizyczka z Uniwersytetu Ludwika i Maksymiliana w Monachium. Sprawdźmy zatem, jak rodzą się gwiazdy.
Nowe gwiazdy powstają z obłoków materii wypełniających przestrzeń kosmiczną. Ta materia składa się głównie z wodoru i helu, z małą domieszką cięższych pierwiastków, które w tej zimnej przestrzeni kosmicznej tworzą malutkie ziarenka pyłu. Od czasu do czasu jakieś wydarzenie, na przykład może to być wybuch supernowej, który powoduje falę uderzeniową, która wytrąca taki obłok materii z równowagi i rozpoczyna tak zwany kolaps grawitacyjny, czyli ten obłok się zapada, a ciśnienie w jego wnętrzu wzrasta.
Jesteśmy w samym środku jednego z najpiękniejszych wydarzeń w kosmosie. Podlećmy nieco bliżej, właśnie powstaje gwiazda.
Żeby powstała gwiazda, ciśnienie tej materii musi wzrosnąć tak bardzo, żeby rozpoczął się proces fuzji jądrowej. Konkretnie mówimy tutaj o łączeniu się atomów wodoru do atomów helu, przy czym uwalniana jest energia i dzięki czemu ta gwiazda nam świeci.
Jest. To gwiazda, ale nie celebryta. To kosmiczny bohater o niesamowitych właściwościach. Potrafi przyciągać, tworzyć układy, a to nie wszystko.
O gwieździe mówimy wtedy, kiedy w takim skupionym obiekcie rozpoczynają się w jego centrum, czyli w jądrze, reakcje termojądrowe. To jądro składa się, jak i cała gwiazda właściwie, z wodoru. Dzisiaj częściej te gwiazdy już od samego początku mają również inne pierwiastki, przynajmniej wodór i hel. Skupiona w jądrze materia, jeśli jest tam wystarczająco duże ciśnienie, wystarczająco dużo tej materii, powoduje rozpoczęcie reakcji termojądrowych, w trakcie których wodór zostaje zamieniony w hel. To trwa miliardy lat u gwiazd takich średnich, jakim jest nasze Słońce.
A jak to jest z gwiazdami większymi niż Słońce? Jan Desselberger wyjaśnia.
W masywniejszych gwiazdach taki proces może trwać kilka milionów lat tylko. Natomiast w tych najmniej masywnych, rzędu 1/100 masy Słońca, nawet miliardy, nawet kilkadziesiąt miliardów lat może ten proces trwać.
Najbliższą i zarazem najważniejszą z naszego punktu widzenia gwiazdą jest Słońce. Średnica 1 400 000 kilometrów. Jest 109 razy większe niż Ziemia, masywniejsze 330 tysiące razy bardziej niż Ziemia. To jednak nic w porównaniu do Betelgezy, jednej z największych gwiazd, której promień jest po tysiąckroć większy niż promień Słońca. Słońce jest żółtym karłem, ale nazwa, choć myląca, nie ma związku z wielkością. Karzeł jest najczęściej występującym typem gwiazdy, a ich barwa często mówi nam o etapie jej życia.
Dla średnio masywnych gwiazd, bo może o takich warto troszkę więcej mówić, jako że są one w pewnym sensie podobne do Słońca. Po wyczerpaniu się w jądrze wodoru ta gwiazda puchnie kilkadziesiąt, a nawet stukrotnie zwiększając swój promień. Następuje po pewnym czasie odrzucenie zewnętrznych warstw i powstaje mgławica planetarna. To jest taki twór, w którego centrum znajduje się resztka tej gwiazdy, jako tak zwany biały karzeł, czyli mały, bardzo gorący twór, a wkoło powstaje mgławica o różnych kształtach i takich mgławic, tak zwanych mgławic planetarnych, znamy wielką ilość.
W kosmosie spotkać możemy też takich, co to gwiazdy udają, brązowe karły. To obiekty o masie zbyt małej, by mogły zachodzić w nich reakcje przemiany wodoru w hel.
Brązowy karzeł to jest już właściwie nieczynna gwiazda, a co dopiero czarny karzeł, który w przypadku gwiazd o bardzo małej średnicy i masie Jest skutkiem wystygnięcia tego brązowego, jeszcze trochę ciepłego karła. Jest to końcowe stadium takich gwiazd.
A to? Cóż to takiego? Podlećmy bliżej.
Gwiazdy o bardzo wielkich masach, to 40, a nawet może więcej razy większych od Słońca, tworzą w końcu gwiazdę neutronową. To jest szybko obracająca się, niewielka o promieniu 10-20 kilometrów zaledwie gwiazda o gęstości, uwaga, 10 do potęgi 15 ton na metr sześcienny.
Co to znaczy? Że nakładając łyżeczkę materii gwiazdy neutronowej musielibyśmy podnieść miliard ton. Kuchenna łyżeczka, miliard ton. Ale to nie jest najdziwniejsza rzecz w kosmosie.
Gwiazdy o masach powyżej 40-50 mas Słońca tworzą w centrum coś, co nazywamy czarną dziurą.
Czarna dziura jest czymś tak gęstym, że nic nie jest w stanie się stamtąd wydostać. Tu załamują się wszelkie znane nam prawa fizyki. Lepiej się nie zbliżać. Mijając kolejne układy, natrafiamy jednak na coś absolutnie niebywałego. We wszechświecie nie ma nic równie pięknego, jak i ogromnie niebezpiecznego. Równie destrukcyjnego, jak i dającego nowe życie.
Supernowa to jeden ze sposobów zakończenia żywota gwiazdy. Końcowe stadium ewolucji dla gwiazd co najmniej, jak się szacuje, 8 mas Słońca. Gwałtowny wybuch następuje po zużyciu tego paliwa, z którego dotąd korzystała gwiazda. Następuje wyrzut cięższych pierwiastków, już nie tylko helu, ale również w niektórych przypadkach żelaza, a przecież żelazo to składnik naszej krwi, hemoglobina. Czy wapnia, a to z kolei składnik kości. Bez tego, bez wybuchu gdzieś tam kiedyś supernowej, życia na Ziemi by prawie na pewno nie było.
Gwiazdy, choć mają różne gęstości, rozmiary, temperaturę i wielkość, niczym feniks z popiołów odradzają się, a ich śmierć rodzi nowe gwiazdy, planety, a być może nawet życie. Jeśli inne formy życia istnieją gdzieś tam daleko, to powstały dokładnie z tych samych pierwiastków, co my. I to jest dopiero wiadomość nie z tej ziemi.
Świecące gwiazdki byłyby jaśniejsze lub ciemniejsze.
Czyli ten obłok się zapada, a ciśnienie w jego wnętrzu wzrasta.
To trwa miliardy lat u gwiazd takich średnich, jakim jest nasze Słońce.
Ciśnienie tej materii musi wzrosnąć tak bardzo, żeby rozpoczął się proces fuzji jądrowej.
To już koniec dzisiejszej kosmicznej podróży, ale niebawem kolejny odcinek. Dzięki za lajki i komentarze. Jeśli możesz, poprosimy o łapkę w górę. Dzięki, cześć.